Aleksander Andrus mieszkał na szczycie świata, w apartamencie, którego okna wychodziły na całą panoramę miasta. Każdego ranka widok ten przypominał mu o jego władzy, o imperium, które zbudował od zera. Szkło, stal i cisza były jego sprzymierzeńcami. W jego świecie wszystko miało swoją cenę i wszystko można było kupić. Lojalność, sukces, a nawet czas. A przynajmniej tak mu się wydawało, dopóki medycyna, najdroższa i najbardziej zaawansowana, jaką mógł opłacić, nie wydała ostatecznego wyroku. Jego syn, jego jedyne dziecko, ośmioletni Leoś, miał przed sobą trzy miesiące życia. Ta wiadomość nie złamała go w sposób, w jaki łamie się zwykłych ludzi. Zamiast tego, Aleksander potraktował ją jak wrogie przejęcie, problem biznesowy do rozwiązania. Zwołał konsylia najlepszych lekarzy z całego świata, przeznaczył miliony na eksperymentalne terapie i zamienił pokój syna w sterylną filię szpitala. Monitory pikały cicho, kroplówki kapały w regularnym rytmie, a powietrze pachniało antyseptykiem. Aleksander był przekonany, że siłą woli i kapitału zmusi wszechświat do zmiany zdania. Wierzył, że walczy o życie syna. Leoś jednak wiedział, że jego ojciec walczył z czymś innym. Walczył ze swoją własną bezsilnością. Chłopiec leżał w łóżku, otoczony najdroższymi zabawkami, których nie miał siły dotknąć, i patrzył na sufit. Czasami ojciec wchodził do jego pokoju, sztywny i nie w swoim idealnie skrojonym garniturze. Stawał przy łóżku, patrzył na wykresy na monitorach, a potem na syna, z tym samym analitycznym spojrzeniem, z jakim oceniał raporty giełdowe. Pytał, jak się czujesz, ale nie czekał na odpowiedź, bo zaraz dodawał, doktor Miller mówi, że nowe leki powinny zacząć działać. Sprowadziłem specjalistę z Zurychu, przylatuje jutro. Mówił o leczeniu, o logistyce, o planach. Nigdy nie mówił o strachu, o gwiazdach, o tym, co Leoś rysował w swoim szkicowniku. Chłopiec był cichy i wycofany. Choroba zabrała mu energię, ale to samotność zabrała mu głos. Pielęgniarki, które zmieniały się co osiem godzin, były profesjonalne i chłodne. Traktowały go jak delikatny, cenny przedmiot, który trzeba utrzymać w dobrym stanie. Nikt nie pytał go o marzenia. A Leoś marzył. Marzył o kosmosie. Jego ściany, zamiast plakatów z superbohaterami, zdobiły mapy nieba i zdjęcia galaktyk. Wierzył, że gdzieś tam, daleko, istniało miejsce bez bólu i bez szpitalnych łóżek. Pewnego dnia jedna z pielęgniarek zrezygnowała z pracy. Aleksander, zirytowany tą drobną niedogodnością, kazał swojej asystentce znaleźć natychmiastowe zastępstwo. Agencja przysłała kobietę, która zupełnie nie pasowała do sterylnego otoczenia rezydencji. Nazywała się Anna, miała około czterdziestu lat, a w jej oczach było ciepło, którego Aleksander nie widział od lat. Nie nosiła sztywnego uniformu, tylko prostą, wygodną sukienkę. Nie miała dyplomów z prestiżowych uczelni medycznych, była opiekunką z wieloletnim doświadczeniem i, jak to określiła agencja, wyjątkowym podejściem do dzieci.
Aleksander przyjął ją z rezerwą. Jego stan jest krytyczny. Musi pani ściśle przestrzegać harmonogramu leków i zaleceń lekarzy. Proszę nie zawracać mi głowy drobiazgami. Raporty ma pani składać mojej asystentce. Anna skinęła tylko głową, a jej spokój był dla niego irytujący. Był przyzwyczajony, że ludzie w jego obecności czuli się onieśmieleni. Ona wydawała się niewzruszona. Gdy Anna po raz pierwszy weszła do pokoju Leosia, nie skupiła się na aparaturze medycznej. Jej wzrok od razu padł na rysunki przypięte do tablicy korkowej. Podeszła bliżej i przyjrzała się niezgrabnym, dziecięcym próbom narysowania Setene i Oriona. Piękne konstelacje, powiedziała cicho, a Leoś, który do tej pory udawał, że śpi, otworzył oczy. Po raz pierwszy od tygodni ktoś zauważył coś więcej niż jego chorobę. Aleksander, pochłonięty pracą, przez pierwsze dni ledwo zauważał obecność Anny. Wszystko zmieniło się pewnego wieczoru. Wrócił do domu później niż zwykle, wyczerpany po ciężkich negocjacjach. Gdy przechodził obok pokoju syna, usłyszał coś, czego nie słyszał od miesięcy, cichy, słaby śmiech. Zatrzymał się, zaskoczony. Drzwi były lekko uchylone. Zajrzał do środka. To, co zobaczył, wstrząsnęło nim do głębi. Anna siedziała na skraju łóżka Leosia. Nie podawała mu leków ani nie mierzyła temperatury. Trzymała w rękach zwykłą, starą latarkę i kawałek kartonu z powycinanymi dziurkami. Na suficie, nad głową chłopca, tańczyły małe punkciki światła, tworząc uproszczony obraz wielkiego wozu. A teraz, szeptała Anna, jeśli dobrze się przyjrzymy, znajdziemy gwiazdę polarną. Marynarze używali jej, żeby odnaleźć drogę do domu. Zawsze wskazuje północ. Leoś wpatrywał się w sufit z otwartymi ustami, a w jego oczach odbijało się światło latarki. Wyglądał jak zahipnotyzowany. Czy my też moglibyśmy nią podążać? Zapytał szeptem. Oczywiście, odpowiedziała Anna z uśmiechem. Gwiazdy są dla każdego, kto potrafi na nie patrzeć. Aleksander cofnął się od drzwi, czując dziwny ucisk w gardle. Coś tak prostego, latarka i kawałek kartonu, dało jego synowi więcej radości niż wszystkie te drogie zabawki i najnowocześniejszy sprzęt. Poczuł ukłucie zazdrości, a zaraz po nim falę wstydu. On, człowiek, który mógł kupić wszystko, nie potrafił dać swojemu synowi czegoś tak podstawowego. Od tego wieczoru zaczął obserwować. Widział, jak Anna przyniosła do pokoju Leosia słoiki, farby i kulki styropianu. Razem, powoli, z przerwami na odpoczynek, budowali model Układu Słonecznego. Leoś, z pomocą Anny, malował maleńkie planety, a jego palce, zwykle bezwładne, teraz drżały z podekscytowania. Anna opowiadała mu o każdej z nich, o czerwonym Marsie, o pierścieniach Setene, o lodowych olbrzymach, Uranie i Neptunie. Pewnego dnia Aleksander wszedł do pokoju, gdy malowali Jowisza. Co tu się dzieje?
Zapytał szorstko, starając się ukryć swoje zakłopotanie. Anna spojrzała na niego spokojnie. Budujemy wszechświat, panie Andrus. Leoś uśmiechnął się nieśmiało. Tata, patrz, to wielka czerwona plama. To burza, która trwa od setek lat. Aleksander spojrzał na niezdarną, pomalowaną kulkę i po raz pierwszy od dawna nie wiedział, co powiedzieć. Zamiast skrytykować bałagan, usiadł na krześle w rogu pokoju i po prostu patrzył. Słuchał, jak Anna opowiadała greckie mity związane z nazwami planet i konstelacji. Widział, jak twarz jego syna ożywiała się z każdym słowem. Zaczął wracać do domu wcześniej. Pretekstem były ważne telefony, które musiał wykonać w spokoju, ale tak naprawdę siadał w swoim gabinecie, uchylał drzwi i nasłuchiwał rozmów dochodzących z pokoju syna. Anna nie tylko opowiadała historię. Zadawała Leosiowi pytania. Gdybyś mógł polecieć na dowolną planetę, którą byś wybrał? Myślisz, że na innych planetach też są dzieci, które patrzą na Ziemię i zastanawiają się, jacy jesteśmy? Pytania te otwierały w Leosiu coś, co od dawna było zamknięte. Chłopiec zaczął mówić o swoich lękach, ale w sposób, który tylko Anna rozumiała. Nie mówił boję się umrzeć, mówił boję się, że podróż między gwiazdami jest bardzo samotna. A Anna odpowiadała, nigdy nie jesteś sam, gdy masz w sercu tych, których kochasz. Oni są jak gwiazdy, nawet jeśli ich nie widzisz, wiesz, że tam są. W Aleksandrze pękał lodowiec, który przez lata budował wokół swojego serca. Wspomnienia z dzieciństwa, które dawno pogrzebał, zaczęły wypływać na powierzchnię. Pamiętał, jak jego własny ojciec, prosty robotnik, zabierał go na wzgórze za miastem, żeby oglądać spadające gwiazdy. Pamiętał to uczucie zachwytu i bliskości. Uczucie, którego nigdy nie dał własnemu synowi. Pewnego popołudnia, gdy stan Leosia się pogorszył, chłopiec był apatyczny i nie chciał jeść. Lekarz, wezwany na miejsce, bezradnie rozłożył ręce. To naturalny postęp choroby. Musimy być przygotowani. Aleksander poczuł, jak ogarnia go znajoma, zimna furia. Chciał krzyczeć, grozić, zwolnić go. Ale potem spojrzał na Annę. Ona nie patrzyła na lekarza. Patrzyła na Leosia. Gdy lekarz wyszedł, Anna usiadła przy chłopcu i wzięła go za rękę. Leo, powiedziała cicho. Pamiętasz, co mówiłam o komecie Halleya? Pojawia się tylko raz na siedemdziesiąt sześć lat. Ludzie czekają na nią całe życie. Niektórzy nigdy jej nie widzą. Ale to nie znaczy, że nie jest piękna. Liczy się to, że jest, że przemierza ciemność i zostawia za sobą świetlisty ślad. Leoś otworzył oczy i spojrzał na nią.
Nie odezwał się, ale jego uścisk na jej dłoni stał się odrobinę mocniejszy. Aleksander stał w drzwiach, niewidoczny, i po raz pierwszy od śmierci swojej żony poczuł, że łzy napływają mu do oczu. Zrozumiał, że przez cały ten czas walczył w złej wojnie. Próbował kupić lekarstwo na śmierć, podczas gdy jego syn potrzebował lekarstwa na strach. A to lekarstwo przyniosła kobieta, której płacił pensję służącej. Następnego dnia Aleksander odwołał wszystkie swoje spotkania. Wszedł do pokoju syna, gdzie Anna właśnie pomagała mu przykleić ostatnią planetę Neptuna do mobiłu zwisającego z sufitu. Chciałbym pomóc, powiedział Aleksander, a jego głos był dziwnie niepewny. Anna podała mu bez słowa kawałek żyłki. Przez następną godzinę ojciec i syn, z cichą pomocą Anny, zawieszali swój mały wszechświat. Ręce Aleksandra, przyzwyczajone do podpisywania kontraktów wartych miliony, teraz drżały, gdy próbował zawiązać mały supełek. Gdy skończyli, Leoś leżał w łóżku, patrząc w górę na wirujące planety. Jest piękny, szepnął. Tak, odpowiedział Aleksander, ale nie patrzył na model. Patrzył na swojego syna. Jest piękny. Czas uciekał nieubłaganie. Został miesiąc. Potem trzy tygodnie. Stan Leosia pogarszał się z dnia na dzień. Był coraz słabszy, coraz więcej spał. Ale w chwilach, gdy odzyskiwał przytomność, jego oczy zawsze szukały dwóch osób, Anny i ojca. Aleksander nie opuszczał go już na krok. Czytał mu książki o astronomii, które Anna przynosiła z biblioteki. Opowiadał mu o swoim dziadku, który uczył go rozpoznawać gwiazdozbiory. Dzielił się wspomnieniami, których, jak sądził, już nie pamiętał. Odkrywał na nowo, co to znaczy być ojcem. Pewnej nocy Leoś obudził się z trudem, łapiąc oddech. Był przerażony. Aleksander trzymał go za rękę, a Anna gładziła go po czole, śpiewając cichą kołysankę. Tato, wyszeptał chłopiec, gdy oddech mu się uspokoił. Czy my też polecimy kiedyś do gwiazd? Serce Aleksandra zamarło. Stara, biznesowa część jego umysłu podpowiadała mu, żeby powiedzieć coś racjonalnego, uspokajającego. Ale spojrzał w oczy Anny i zobaczył w nich ciche przyzwolenie. Zobaczył w nich siłę, której sam nie posiadał. Tak, synku, powiedział, a jego głos drżał. Polecimy. I to będzie najwspanialsza podróż. Leoś uśmiechnął się słabo i zamknął oczy. Zapadł w sen, z którego już się nie obudził. Odszedł cicho, we śnie, kilka dni później, trzymając w jednej dłoni rękę ojca, a w drugiej małą, drewnianą gwiazdkę, którą wystrugała dla niego Anna. Po pogrzebie dom pogrążył się w ciszy.
Była to jednak inna cisza niż ta, która panowała tu wcześniej. Nie była to już zimna, sterylna pustka, ale cisza wypełniona wspomnieniami i bólem, który miał w sobie coś oczyszczającego. Aleksander spodziewał się, że Anna złoży wypowiedzenie. Jej praca dobiegła końca. Jednak ona została. W milczeniu porządkowała dom, a jej obecność była dla niego cichym wsparciem. Pewnego wieczoru, tydzień po śmierci Leosia, Anna zapukała do drzwi jego gabinetu. Aleksander siedział w ciemności, wpatrując się w pustkę. Panie Andrus, zaczęła cicho. Chciałam panu coś dać, podeszła i położyła na biurku dużą, płaską paczkę owiniętą w zwykły, brązowy papier. Leoś chciał, żeby pan to dostał. Aleksander patrzył na paczkę, niezdolny jej dotknąć. Co to jest? Zapytał głucho. Proszę otworzyć, nalegała łagodnie Anna. Jej głos nie pozwalał na odmowę. Drżącymi rękami rozerwał papier. W środku znajdowała się duża, oprawiona w ramę mapa nieba. Była narysowana dziecięcą ręką, kredkami i flamastrami. Gwiazdy były nierówne, a planety nie trzymały się swoich orbit. Ale było w niej coś niezwykłego. Obok niektórych gwiazdozbiorów widniały małe dopiski. Przy wielkim wozie napisano: dla taty, żeby zawsze znalazł drogę do domu. Przy Orionie, pas Oriona, ulubiony dziadka. A w samym centrum, tam, gdzie powinno być słońce, narysowana była mała, uśmiechnięta postać z podpisem Leoś. Nowa gwiazda. Najjaśniejsza. Ale pod mapą było coś jeszcze. Mała, złożona kartka. Aleksander rozłożył ją. Było to pismo Anny, ale wiedział, że słowa należały do jego syna. Zapisałam to, co mi podyktował, kilka dni przed. Zbyt trzęsły mu się rączki, żeby mógł napisać sam. Aleksander czytał. Drogi tato, nie martw się o mnie. Lecę w podróż, o której zawsze marzyłem. Dziękuję ci, że zbudowałeś ze mną nasz wszechświat. I dziękuję za ostatnie tygodnie. To były najlepsze tygodnie w moim życiu. Wiem, że byłeś zajęty budowaniem wielkich budynków, ale nasz układ słoneczny w moim pokoju jest najwspanialszą rzeczą, jaką kiedykolwiek zbudowałeś. Kocham cię. Kiedy będziesz za mną tęsknił, spójrz w niebo. Będę tam na ciebie czekał. Twój astronauta, Leoś. Gdy Aleksander skończył czytać, coś w nim ostatecznie pękło. Zapora, którą budował przez całe życie, runęła z hukiem. Z jego piersi wydarł się zdławiony szloch, a potem kolejny i kolejny.
Oparł głowę na biurku, obok mapy narysowanej przez jego syna, i płakał. Płakał za straconym czasem, za niewypowiedzianymi słowami, za samotnością swojego dziecka. Płakał z żalu, ale też z wdzięczności. Płakał jak człowiek, który po długiej, mroźnej zimie nareszcie poczuł ciepło słońca. Anna stała cicho w drzwiach, nie odchodząc. Nie próbowała go pocieszać. Po prostu była, dając mu przestrzeń na żałobę, której tak długo sobie odmawiał. Jej cicha obecność była jak kotwica w szalejącej burzy jego emocji. Kilka miesięcy później imperium Aleksandra Andrusa przeszło transformację. Sprzedał część swoich udziałów, rezygnując z najbardziej agresywnych i czasochłonnych projektów. W centrum miasta, w jednym z jego lśniących wieżowców, otworzył fundację. Nie była to fundacja badawcza, poszukująca lekarstw. Nazywała się Fundacja Gwiazdy Leosia i jej celem było spełnianie marzeń nieuleczalnie chorych dzieci. Na czele fundacji stanęła Anna. Jej naturalna empatia i spokój okazały się bezcenne. Aleksander pracował razem z nią, ale już nie zza biurka. Często można go było zobaczyć, jak siedzi na podłodze z dziećmi, budując modele rakiet, malując odległe galaktyki lub po prostu opowiadając historię o chłopcu, który poleciał w swoją najwspanialszą podróż. Jego świat już nie składał się ze szkła i stali. Teraz wypełniał go śmiech dzieci, zapach farb i kleju oraz nieskończona mapa nieba, która przypominała mu, że prawdziwe bogactwo nie leży w tym, co można kupić, ale w świetle, które zostawia się po sobie w sercach innych. Znalazł drogę do domu, prowadzoną przez najjaśniejszą gwiazdę na swoim niebie. Gwiazdę, która na zawsze nosiła imię jego syna.